Radio Rotunda. Wydarzenie.
Teatr, improwizacja, alternatywa. Brzmi znajomo? Marta Świerkowska znów wkracza do gry. Warsztaty ruszają w piątek o 17 w Auli Artis. O szczegółach opowiada inicjatorka całego projektu.
W ramach warsztatu przewiduję elementy treningu aktorskiego opartego częściowo na treningu psychofizycznym, czerpiącego z kolei aż z teatru Jerzego Grotowskiego, czyli takiego jednego z najważniejszych reformatorów teatru XX wieku. To jest częściowo taki program oparty też o jego spadkobierców, czyli Teatr Ósmego Dnia z Poznania, bardzo znany, doceniany na całym świecie teatr alternatywny. Będą również elementy pracy z głosem i będzie tak dużo też, myślę, pracy przy takiej dobrej, ciekawej muzyce.
Brzmi świetnie, a zatem chętnych zapraszamy na warsztaty, które będą odbywać się cyklicznie aż do grudnia.